Czołem wszystkim, jestem Fael, a to jest Shogun 2 Total War. Najlepsza strategia, w jaką kiedykolwiek grałem. Pod względem graficznym i pod względem strategicznym. Dobra, dowody na grafikę, proszę bardzo. Tekstury postaci, modele postaci są naprawdę piękne. Co z tego, że te twarze są podobne, no w końcu jak popatrzeć na Azjatów, to w sumie są do siebie podobni, co nie? Okej. Tak, to wybrałem sobie oblężenie przeciw komputerowi, bo przeciw graczom to jestem według mnie za słaby, no chyba że gram na równym poziomie, bo tak jest, że próbuję zagrać sobie w multiplayer i mi wyszukuje jakiegoś super dużego levela, z którym w ogóle nie mam szans, bo ma lepsze jednostki ode mnie, no to jest kurde bez sensu. No ale cóż, no dobra, to wybrałem sobie oblężenie z komputerem, tak więc bronię tą wieś, widzę, że wieśniaki się już pochowały gdzieś, no i dobrze, nie będą przeszkadzać, a ja tutaj wkroczyłem ze swoją armią, będę tego bronić. Widzicie ten czerwony obszar? To jest obszar, w którym komputer może rozstawić swoje wojska. Także mogę spodziewać się ataku z każdej strony, tylko chyba nie z tyłu. Z tyłu mi jeszcze nigdy nie zaatakował komputer, najwyżej gracz. Okej, dobra, to rozstawię swojego zarąbistego generała. Zaraz pokażę jego buźkę. Tak, to jest generał. To jest generał, śliczny, prawda? Kiedy, powiedzmy, on jest najważniejszy z całej armii, ponieważ może dawać morale swoim jednostkom, czyli moim jednostkom. Natomiast jeśli polegnie na polu walki, to po prostu cała armia po chwili ulega całkowitej rozsypce. Po prostu śmierć generała bardzo obniża morale naszej ukochanej armii. Japończyków. Totalnych Japończyków, tak. Dobra, to tak, rozstawimy ich na razie byle gdzie, po prostu będę ich głównie rozstawiać wtedy, kiedy dowiem się, z której strony oni będą im zamierzać atakować, no nie? Dlatego tak mniej więcej tak ich porozstawiam. O, ja muszę tak łuczników tak bardziej tu, o, pięknie, o no nie, coś kliknąłem i wrócili do poprzedniej wersji. Dobra, teraz to szybciej zrobię, żeby nie tracić niepotrzebnego czasu. Kurde, ale zaraz się zacznie rąbanka. Bardzo rąbanka, bardzo wielka rąbanka, której nie ogarnę. Ale na szczęście nie gram na wysokim poziomie, więc pewnie ją wygram. Oh. Dobra, z trzech stron mnie zaatakują, super.
Czyli tak. Tutaj postawię jeden oddział. Także tutaj. Także tutaj. Gdzie jest kolejny? A, dobra, bohaterów tutaj. <laughs> Albo tu. A nie, tu. Tu. Dobra, a roczników na razie dam tutaj. Okej. Nie, tu. Nie, tu, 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 tu. Okej. Natomiast tak, tu jest prawie sama kawaleria. O, ktoś piechurzy, co to jest? Aha, sami samurajowie z Yari. Natomiast to są trzy jednostki konnicy, więc sugeruję i tak zrobię. Postawię oddziały 2 przeciw konnicy. Pięknie. Plusik jeden oddział samurajów, który spróbuje uporać się z oddziałami z Yari. Okej, gdzie jest konnica dalsza? Tutaj jeden oddział. A tutaj on ma samych z Yari, konnicę i Ashigaru. Znaczy, samurajów, łuczników lub chyba z rusznicami. No, rusznice widzę. Jakieś, o, znowu jakiś bohater. Gdzie jest ten bohater? Pokaż się. Pokaż się. Ale cwaniak. To ten żółty jak coś, bo się wyróżnia. Bohater zawsze się wyróżnia. No. Okej, no znowu różnice, znowu różnice. Co to jest w ogóle? Dobra, czyli konnicę ma jeszcze tylko z tej strony. Z tej, z tej, z tej, z tej. Dobra. Czyli tutaj wyślę bohatera z Yari. Pokaż się, pochwal się swoją mordką. Okej, z chustą na głowie. Z chustą na głowie będzie dzielnie bronić naszą armię przed zdradziecką konnicą. O tak. Dobra. Teraz tak. Główne siły rozstawię na środku. No, a gdzie indziej, nie? Jak na środku. Okej, niech tutaj się porozstawiają cwaniaki. Natomiast mnichów dam tu, a kolejnego mnicha dam tu. Okej, i teraz robię szybki start i znowu pauzę, ponieważ kazałem łucznikom rozstawić się przy tych zasłonach. Ale niestety idą marszem, więc nie zdążyliby w ogóle podbiec na nich. Znaczy się zdążyliby, ale już wroga armia pewnie byłaby blisko mojej wsi. Tak, wsi. A ta jest bezczynna, zapomniałem o niej zupełnie. Dobra, może tu się zmieszczą. Okej, bohater z łukiem. Dobra, wszyscy chyba biegną, z łuczników, którzy mają się rozstawić. A na, ale harmider, ojej, co się dzieje? Ale to dobrze, dobrze, oni wiedzą, każdy wie, gdzie ma iść. Tak, tu się można poczuć jak generał dowodzący z jakiegoś wysokiego wzgórza. Konnica na kurwia? Nie, jeszcze nie na kurwia. O kurde. Co to będzie się działo? Pewnie tego nie ogarnę, ale nie, bo to jest łatwy poziom, więc to ogarnę.
Spoko, spoko. Gdzie jest konnica? Tu jest. Co ona robi? Tu jest generał. Widzicie te poduszki? Tylko generał nie ma poduszek. Bo ponieważ chcą, że jak generał się przewróci, to zginie, a jak oni się przewrócą, to nie zginą, bo uderzą się o poduszkę. Dobra, jest konnica. Idźcie na harda na nich. Mam nadzieję, że traficie w nich. <laughs> Że nie przelecicie koło nich. Dobra, dawajcie hardcore JP, panowie. Biedni Japończycy. Oddajcie się za Japonię. O fuck, co on robi? Jakieś manewry. Nie. Masz stać w miejscu. I paść. Pod jarzmem moich Ashigaru. A ty też pomóż. Pomóżcie im. Wszyscy pomóżcie. Aaaa. Dobra. Co tu się dzieje? Co oni robią? Nie, trochę się cofnijcie. To są dwa oddziały. Nie, dobra, nie, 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 dobra. Okej, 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 okej. Wszyscy już będą strzelać ognistymi strzałami. Zademonstruję. A strzelić ognistymi strzałami, no. Ale cwaniaki. Widzicie, jak ładnie? Okej. O, tu będzie, o, to znaczy, żeby strzelali szeregami, czyli po prostu jak, o, fuck, jak pierwszy oddział strzeli salwę, wtedy pierwszy oddział kuca, pierwszy szereg kuca i wtedy strzela drugi szereg, tak, dokładnie, dokładnie. Gdzie jest konnica? Oj, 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 co tu się dzieje? Spoko, ja to ogarnę. A jakby inaczej? Przecież wiadomo, że ogarnę, ja bym nie ogarnął. To bym nie był sobą. Nie no, żartuję. O nie, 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 nie. Nie! Dobra, bohater to jest, sobie chyba poradzi, chyba. O, ale mi władowali się na chama. Co za chamstwo. Chamstwo w państwie, do cholery. Dobra, wy też atakujcie na ich. Oni mają zginąć. Co się dzieje tu w ogóle? O nie, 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 nie. Nie przy... Kurde. Zamyśliłem się i tak jest.
Our men are running from the battlefield.
A, wy też atakujcie, no co?
Shameful display!
A wy się cofnijcie, yo. O nie, kolejna konnica. Fuck! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Okej. Ej, co się dzieje? Ej, generał, uspokój się! Masz spieprzać. O, tu spieprzaj, o. Cholera. Ja to mogę przegrać, to byłoby kiepskie. O, generał, zabiję generała, tak. Zabiję cię. O, a ci bezczynni. Okej, co my tu mamy? Okej, wy jesteście bezczynni, macie coś robić, żeby nie było, że się opierdalacie. Oj, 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 co tu się dzieje? Ej, walczcie, walczcie, wszyscy walczcie. Kurde. O fuck! Generał, zapomniałem o nim. Gdzie on jest? Cóż, nawet komputer może mnie pojechać. To jest przykre. Spieprzajcie, panowie. Jest generał? Żyje generał? Żyje! Ten bez poduchy to generał, tak, żyje. Cwaniak.
Co to jest? Yari, to nie zaatakuję go. Kurde, cholera. Atakujcie, dawajcie, nie poddawajcie się tak łatwo. Czarnym.
Our men are running from the battlefield.
Co?
Shameful display!
Co? Dacie radę, ludzie. Spoko, spoko. Ja pierdzielę. Co się dzieje? Nie ogarniam. Nie zaatakuję konnicą tutaj tyły, bo oni mają Yari, a Yari są bardzo dobre na konnicę, więc po prostu to byłaby niechybna śmierć generała. Ale w sumie i tak widzę to kiepsko. Ja pierdzielę, ale to spieprzyłem. Trudno się mówi. Rzadko kiedy przegrywałem z komputerem. Jak na przykład w kampanii przegrywałem z komputerem, to zazwyczaj wczytywałem grę, ale to się rzadko zdarzało.
Our men are running from the battlefield. Shameful display!
Okej, okej, spoko, spoko. Może jeszcze coś ogarnę? Nie, nie ogarnę, dupa, przegrałem. Jestem lamo. Jestem lama i tyle. Kurde, a ci ościeliwują mojego generała biednego, no. No nie, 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 generał. Masz przeżyć. A ci jak walczą dzielnie. Widziałeś, to są jacyś głupi samuraje z Yari, no oni mają słabą broń na piechotę, a i tak ich wcinają. Dobra, przegrałem, trudno się mówi. Z komputerem. No ale chcę zobaczyć tą przegraną.
Our men are running from the battlefield.
Ten napis, że przegrałem.
Shameful display!
No, gdzie on jest? No dalej, już koniec przecież, już nie ma woja. Jeny. Ale wkracza wojo do wioski, no nie, i spalą mi wioskę, no. Okej, minimalna przegrana. Okej, chciałem wam pokazać bitwę z Shoguna 2 Total War. Oczywiście ją pokazałem, ale nie chciałem jej tak pokazać. Chciałem wygrać w super sposób, ale oczywiście mi nie wyszło. Polecam tę strategię każdemu lubiącego strategię, ponieważ jest to świetny tytuł. No w końcu to jest Total War, nie? To każdy Total War jest świetny. Dobra, minimalna przegrana, ta jasne. Chociaż w sumie to mnie może pocieszyć w jakiś sposób. No dobra, no to ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, hejas.